Padłeś ofiarą manipulacji. No, zdarza się każdemu. Szczególnie ludziom, którzy nie są świadomi tego, jak funkcjonuje nasz mózg, w jakie pułapki wpada i jak się przed nimi bronić. Ale uwaga, jest jedna grupa ludzi, którzy są odporni na manipulacje, co więcej, sami genialnie manipulują innymi. Ta grupa to psychopaci. Więc jeżeli nie jesteś psychopatą, to znaczy, że pewnych technik negocjacyjnych, pewnych technik związanych z manipulacjami musisz się po prostu nauczyć. Ten odcinek powstał po to, żeby Ci w tym właśnie pomóc. Kiedy szukałem inspiracji do nakręcenia tego odcinka, kiedy wertowałem materiały źródłowe, natrafiłem na bardzo ciekawe badania naukowe. Zostało ono przeprowadzone pod przewodnictwem pana Norberta Schwarza. No więc możecie mnie zapytać, kim jest Norbert Schwarz? Norbert Schwarz to psycholog społeczny. Bardzo ważna postać. Oprócz tego, że jest profesorem, czyli ma ten tytuł naukowy, to specjalizuje się w tematyce, jak podejmujemy decyzje pod wpływem nastroju albo pod wpływem tego, jak dane są zwizualizowane. Czyli innymi słowy zajmuje się tematyką związaną z manipulacjami, z funkcjonowaniem naszego mózgu. Więc jeżeli chcesz być ekspertem w tym temacie, no to to nazwisko powinieneś sobie wygooglać i zająć się, czy sprawdzić też badania naukowe, które przeprowadził. I nie bez powodu mówię o tym panu, nie bez powodu mówię o badaniach naukowych, dlatego że świat korporacji czerpie pełnymi garściami ze świata nauki. I czerpie po to, żeby z nas móc wyciskać więcej i więcej w pogoni za wyższą produktywnością, bo wyższa produktywność z pracownika to większy zysk. Więc będąc pracownikiem, warto się skutecznie też przed tym bronić. A jedyną skuteczną bronią jest wiedza i jest nauka. Okej, wróćmy do samego badania, które pan Schwarz przeprowadził. Podzielił on uczestników na dwie grupy. Tak zazwyczaj przeprowadza się badania, że porównuje się wyniki w dwóch grupach. Uczestnicy w pierwszej grupie byli poproszeni o wypisanie sześciu przykładów, kiedy zachowali się w sposób asertywny. Potem, jak już sobie wypisali te wszystkie przykłady, byli poproszeni, żeby ocenili się sami pod względem tego, jak bardzo są asertywni. Taka sama ocena. W drugiej grupie mechanizm wyglądał bardzo podobnie, z tym, że uczestnicy byli poproszeni o podanie dwunastu przykładów. Nie sześciu, dwunastu. No i macie jakieś pomysły, co z tego wszystkiego wyszło? No okej. Pierwsze spostrzeżenie oczywiście nasuwa się samo. Ludzie, którzy mieli podać dwanaście przykładów w sytuacji, gdzie są asertywni, no po prostu mieli więcej problemów niż ludzie, którzy mieli podać tylko sześć przykładów. Ludzie zaczęli wypisywać siódmy, ósmy, dziewiąty przykład i to jeszcze im szło dosyć pewnie i dosyć płynnie, ale potem zaczynały się schody, kiedy mieli wymyślić dziesiąty, jedenasty, no i w końcu ten dwunasty przykład. To dość intuicyjne. Można się w zasadzie było tego spodziewać, ale dużo ciekawsze okazały się oceny, które ludzie sami sobie przyznawali.
Ci, co mieli podać tylko sześć przykładów, oceniali się dużo wyżej niż ludzie z drugiej grupy. Niż ludzie, którzy podali dziewięć, dziesięć czy czasem nawet jedenaście przykładów tego, kiedy są asertywni. Bo dla naszego mózgu liczba, obiektywnie wyrażona liczba nie ma tak dużego znaczenia jak kontekst, w którym ta liczba jest osadzona. Jeżeli byłeś w pierwszej grupie i byłeś poproszony o podanie sześciu przykładów, to uznawałeś, że sześć to jest ten maks. Podawałeś sześć przykładów i po prostu czułeś się dobrze. Czułeś się dobrze, pewny siebie, wysoko oceniałeś siebie, wysoko oceniałeś swoją asertywność. Po prostu zakładałeś, że sześć to maks i sześć dostarczyłeś. Natomiast jeżeli byłeś w drugiej grupie i wiedziałeś, że dwanaście przykładów to maks i miałeś pewne problemy z przytoczeniem dwunastu, no to zaczynał się problem. Uznawałeś, że może no, nie jesteś mega asertywny, nie jesteś może gdzieś w dole tej stawki, ale no dwunastu nie podałeś, więc nie jesteś w tym, w tym top of the top ludzi najbardziej asertywnych, więc oceniałeś się naturalnie niżej. A to, co jest naprawdę ciekawe, to to, że ten mechanizm możemy używać także w środowisku zawodowym, w środowisku naszej pracy. No, jeżeli chcesz jakąś swoją cechę wyolbrzymić, sprawić, żeby wydawała się większa, no to zestaw tą cechę z jakimś małym kontekstem. No, już wyjaśniam. Chcesz, żeby szef docenił twoje zdolności liderskie. No to poproś go o podanie małej liczby przykładów, na przykład trzech, takich sytuacji, kiedy mógł tą cechę zaobserwować.
Hej, szefie, czy mógłbyś podać trzy przykłady sytuacji, w których wykazałem zdolności przywódcze?
Jeżeli twój szef sam wypowie te trzy sytuacje, te trzy przykłady, to do jego podświadomości zostaje dostarczona informacja. Faktycznie ten człowiek ma zdolności przywódcze. Zanim przejdziemy dalej, to powiem Ci, że ten przykład został umieszczony w moim szkoleniu, no a w zasadzie w poradniku krytycznego myślenia, do którego nabycia oczywiście Was zachęcam. Wystarczy, że przez miesiąc będziesz moim patronem, a wtedy otrzymasz link i hasło do materiałów, które dla Was stworzyłem. W poradniku znajdziesz podsumowanie najczęstszych pułapek, w które wpada nasz umysł. Opisuję też techniki, jak się przed nimi chronić. I ponadto znajdziesz przykłady sprawdzonych mechanizmów, których w pracy możemy użyć, aby przekonać partnerów biznesowych do swoich racji. Znajdziesz także elementy związane z kompetencjami miękkimi, które warto rozwijać w duecie z krytycznym myśleniem. Oprócz słowa pisanego znajdziesz też ilustracje, schematy, nagrania wideo, a zatem przyswojenie tej, no nie ukrywam, skondensowanej wiedzy powinno przebiegać dużo łatwiej i bardziej efektywnie.
Tyle w temacie autopromocji, przechodzimy dalej. Mechanizm ten, związany z kontekstem, możesz też wykorzystywać w drugą stronę. To znaczy, możesz sprawić, że jakaś twoja negatywna cecha będzie wydawała się po prostu mniejsza. Poproś szefa, żeby przytoczył ci dwanaście przykładów, taka liczba z badania, kiedy coś zrobiłeś źle. dwanaście przykładów twojego zachowania, kiedy no, nie byłeś najlepszą wersją samego siebie. Oczywiście dwanaście przykładów to może być trochę za dużo i to śmierdzi już manipulacją. Sprytny menadżer to wychwyci, ale poproś go o pięć, siedem przykładów i to powinno go przekonać. Myślisz, że to wszystko jest trywialne, oczywiste? To posłuchaj dalej. Powstało kilka wariancji tego badania, które sprawdzały także inne elementy naszego psyche. Badanie dobitnie pokazało, jak łatwo jest zaprogramować nasz mózg, albo jak bardzo potrzebujemy wymówek w naszym życiu, żeby poczuć się lepiej z tym, co robimy. Badanie powtórzono, ale tym razem dodano jeden czynnik, grającą w tle muzykę. I znowu ludzi podzielono na dwie grupy. Jednej powiedziano, że ten utwór muzyczny ma taki zbawienny wpływ na fale mózgowe i że dużo łatwiej będzie im przypomnieć sobie te przykłady asertywnych sytuacji. Drugiej grupie powiedziano, że muzyka może ich rozpraszać, że mogą przez tą właśnie muzykę wypaść dużo gorzej niż normalnie. No i na końcu badania oczywiście uczestnicy znowu musieli ocenić sami siebie, jak wypadają pod względem asertywności. Pewnie spodziewasz się, co się stało. Ludzie, którym powiedziano, że muzyka im będzie przeszkadzać, e, którym dostarczono wymówkę, ocenili się dużo, dużo wyżej niż ludzie, któr-, którym muzyka miała pomóc. To mia-, nie miało absolutnie nic wspólnego z obiektywną liczbą sytuacji. Ta muzyka naprawdę to była cicha muzyka w tle, więc nie miała wpływu na samo badanie. Jednak ludzie użyli jej, żeby ocenić się wyżej. A jak to działa w korpo? Wymówka może efektywnie nas chronić. Nie możesz dowieść swojego targetu na czas? Obwinianie innych w koło, podwładnych, działów wspierających, słabego marketingu i tak dalej, i tak dalej ma sens, bo ciebie chroni. Wysokie standardy etyczne będą cię chronić mniej niż dobra wymówka. A szczególnie kiedy wymówka nie wygląda jak wymówka. Świetna wymówka to taka, która jest opleciona w jakąś taką mega profesjonalną ocenę sytuacji, taką pozbawioną emocji. Kiedy jedynym twoim celem jest dobro firmy, dobro projektu. Czy to etyczne, czy to nie, to jest zupełnie, słuchajcie, odrębna kwestia. Ale widziałem Całe tłumy odnoszących sukcesy liderów, którzy obwiniali się nawzajem. Dyrektorów sprzedaży, którzy narzekali na jakość marketingowych materiałów. Dyrektorów marketingu, którzy oczerniali egzekucję akcji w sklepie. No i dyrektorów finansowych, którzy chcieli ukryć swoje błędy w budżecie i oczywiście obwiniali tych, którzy dane do budżetu dostarczyli. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże przetrwać Wam w korporacji, da taki efektywny mechanizm, którego możecie używać albo którego używaliście intuicyjnie, a nie wiedzieliście, czemu działa. No i oczywiście, oczywiście zachęcam Was do zakupu mojego poradnika, ale też do sięgania głębiej i głębiej w świat nauki, w świat, gdzie wiele tematów zostało poruszonych i gdzie wiele tematów, tematów już na nas oddziaływuje, mimo że tego nie jesteśmy świadomi. Dzięki. Trzymajcie się, cześć.